Monster, monster, monster high. M O N S T E R. Monster high. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly. Monster high, where student bodies leave us.
Widzimy się o ósmej u mnie.
Pierwsza piżama party. Pewnie jesteś przerażona, te wszystkie niewinne zabawy. Póki nie zagramy w prawda czy terror. Wtedy się okaże, jakim potworem naprawdę jesteś. <laughs>
Piżama party, piżama party, wiem, że gdzieś... Aha. Prawda czy terror? Poznaj sekrety twych przyjaciół. O nie, Cleo na pewno mnie zapyta, w kim się kocham. Co ja mam zrobić?
Co robimy najpierw?
Możemy...
Prawda czy terror?
Tak! Wchodzę.
No chyba, że nie chcecie, żebym się...
O, już wiem! Czas na makijażyk!
Pora na...
Bitwę!
Starczy głupot. Czas na prawda czy terror. Franki, co wybierasz, prawdę czy terror?
A, a, terror?
Terroryzuję cię, abyś napisała S M S do chłopaków. Impreza u mnie. Ogłoście światu.
A, to chyba nie najlepszy pomysł.
Dobra, prawda. W kim się kochasz?
Zrobię to.
Ślij.
Na pewno? Dobra, ślij.
No nie, nie wierzę, że to zrobiłaś. Twoi rodzice oszaleją, gdy te chłopaki do ciebie przyjdą.
Do mnie? Cleo, to twoja komórka.
He, to prawda.
O nie.